Uważam, że przynajmniej z tej prawej strony ci kandydaci, oczywiście część uważam, że to jest montaż, który ma spowodować rozproszenie głosów i to, żeby ta pierwsza runda była mniej imponująca i przez to zawsze jest szansa urwania w tej drugiej rundzie tych głosów, żeby się podzieliły i osłabienia kandydata, ale zachęcam Państwa jednak do głosowania z własnym sumieniem, w zgodzie z własnym sumieniem, a nie do kalkulacji na tym poziomie. Natomiast to jest inna sprawa. Można zastosować manewr, który był manewrem według mnie znakomitym u Trumpa, że po prostu na końcówce kampanii, w sytuacji, w której widać było, jak to się rozwija, część kandydatów zrezygnowała i włączyła swoje postulaty i została zaproszona do komitetu, że traktujemy ten początek kampanii nie tylko jako promowanie idei, ale właśnie wielotorowości w dotarciu do różnych grup docelowych z różnym katalogiem pomysłów i rzeczy. I wtedy tego typu włączenie z przyjęciem postulatów przez kandydata, który
To bardzo ważne to, co pan mówi. To jest oczywiście bardzo ważne.
przyjmuje prym, to jest znakomity zabieg i to powoduje, że możemy zbudować z jednej strony grupę fokusową, a z drugiej strony właśnie łączenie to jest też bardzo dobry efekt taki dający spektakularność w kampanii, pokazujący, że ten kandydat przyciąga, a z drugiej strony to wygląda jak takie dobrze przeprowadzone prawybory. I to jest według mnie świetne, bo mówię, w tej kampanii może się wydarzyć bardzo dużo, więc ta optyczna na razie ilość, powiedziałbym, kandydatów, to jest też tak. Niektórzy kandydaci nie mają pewnych kompetencji. Mówię w przypadku pana Nawrockiego na przykład kompetencji biznesowych takich twardych, wynikających z tego, że pracują, i dodanie kompetencji innych kandydatów, którzy mają tego typu podglebie, to jest dla mnie sakramencki, bo to też trzeba zrozumieć. Prezydent nie ma wszystkiego potrafić, tak? On ma po prostu umieć w ramach swoich kompetencji działać, współpracować i tworzyć pewnego rodzaju synergię i wykorzystywać, maksymalizować efekt całego narodu i też budować jego wizerunek w znakomity sposób. Więc jeśli pozyska w ten sposób też postulaty ekonomiczne na przykład, że właśnie nagle obok niego stanie ktoś, kto prowadził kampanię równolegle, to to jest bardzo dobry zabieg i właśnie to się udało Trumpowi, że u niego pojawiła się z jednej strony pani Gabbard, z drugiej strony pan Kennedy, no i pojawił się pan Elon Musk. No to jest tak, że to jest też wygodna sprawa, drodzy Państwo, w przypadku prawej strony i to też powinno następować. To jest dla mnie też szokujące, że na razie tego nie widać poza panem Czarnkiem i właśnie panem Jakim i całą tą ekipą młodych posłów, że w zasadzie tutaj granie na wielu fortepianach jest rzeczą naturalną, że budowanie tych ambasadorów, których każdy polityczny, w sensie przedstawiciel, <laughs> może być ambasadorem tej kandydatury, to jest naturalny element lansu i w związku z tym można bardzo wiele wygrać. I to, że się nie angażują inni ludzie w tak dużym stopniu, to jest dla mnie coś szokującego, bo tutaj każdy mały punkt się liczy. I w zasadzie ciężka praca w terenie tutaj może tylko procentować.
I tak, natomiast druga strona ma coś takiego, że oni mają zagregowane te grupy w ramach jednego stronnictwa i budują to separowanie komunikatu do różnych grup docelowych w ramach jednego konglomeratu i w związku z tym już samo to rozsadza strukturę kampanii na przykład pana Trzaskowskiego, stąd ma te właśnie problemy, że jest to odbierane.